Dobra. Adres jaki?
Syrokomli dwadzieścia pięć. Patrz, trochę inna gałka.
No. Nie, jeszcze jej nie ma. W ładnym stanie przycisk nawet.
To już jest znana dosyć. No to żeśmy się udało.
Od tyłu wejść.
No.
Piątka. Ładna winda.
No, fajna. Cześć wszystkim, tu jest Tarnowski.
Cześć.
I jedziemy na parter od razu.
To jest Zremb?
No złót, ale zmodernizowany przez Zremba.
O, dobra. Bo kaseta Zremba i przywołanie też.
Tak.
Ładna winda.
Tak. Aha, musimy zaraz iść albo na Grota Rowieckiego, albo na Wiśniową. Możemy.
Tylko adres sobie wezmę. To jest...
Dobra, chodźmy tam.
Znaczy jeszcze nie jest wejść. Nie. No to pół.